Rura, przez którą płynie woda, ma zmienny przekrój. W trzech miejscach umieszczono pionowe rurki. Pierwsza rurka umieszczona jest w miejscu zwężenia rury. Dołączono do niej gumowego węża. Druga w miejscu rozszerzenia. Puszczamy strumień wody przez rurę. Największe ciśnienie panuje w rurze w miejscu rozszerzenia. Wysokie ciśnienie wypycha wodę z pionowej rurki. Teraz zanurzamy gumowego węża w naczyniu z wodą zabarwioną na fioletowo. Widzimy, że woda jest zasysana z naczynia i po chwili wypełnia całą rurę. Oznacza to, że w przewężeniu rury ciśnienie jest mniejsze niż ciśnienie atmosferyczne. Z równania ciągłości wynika, że prędkość strumienia cieczy jest odwrotnie proporcjonalna do pola przekroju poprzecznego strugi cieczy. Z kolei prawo Bernoulliego mówi, że im mniejsza prędkość strumienia, tym większe ciśnienie. Dlatego właśnie ciśnienie płynącej wody jest największe tam, gdzie prędkość jest najmniejsza, a więc w miejscu rozszerzenia rury. Natomiast w przewężeniu prędkość strumienia wzrasta, a ciśnienie maleje. Jest mniejsze od ciśnienia atmosferycznego i dlatego kolorowa woda z naczynia jest zasysana do rurki.